Masz wrażenie, że Lewandowski jest zbyt przezroczysty, żeby być takim liderem, który nie tylko pociągnie szatnię, ale także tłumy kibiców?
Uważam, że Robert Lewandowski nie ma predyspozycji, żeby być kapitanem reprezentacji Polski poza gigantyczną karierą. Tak uważam, to, tak uważam, zdecydowanie.
Zakładając, że trzeba byłoby odebrać Lewandowskiemu opaskę kapitańską, komu dałbyś? Michniewicz nie jest twoim znajomym, ja go w maluchu mieć nie będę, no to...
Wiesz co, prowokujesz mnie bardzo do, żeby powiedzieć to, co wiele osób sądzi.
Czyli?
Jeśli coś powiem, to prawdopodobnie skończy się to w sądzie.
No to, no to może w takim wypadku zostawimy tutaj niedomówienie, czy, czy chcesz...
No, no kontaktowali się, ponieważ po prostu byli... Powiem Ci taką rzecz, o której ja jeszcze nie mówiłem przy okazji w sumie chyba żadnego z nagrań czy wywiadów, ale już minęło trochę czasu, to wydaje mi się, że nie zdradzę tutaj żadnej tajemnicy. Jakiś czas temu robiłem wywiad z Fernando Santosem, kiedy on był selekcjonerem reprezentacji i po wywiadzie chwilę tam sobie porozmawialiśmy.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z ciekawymi ludźmi.
Chciałbym w dzisiejszym odcinku porozmawiać z Tobą o systemie, w którym funkcjonujemy już od ponad dwóch dekad jako kibice, bo jeszcze przed nagraniem ustaliliśmy, że pierwszy mundial polskiej reprezentacji, który śledziliśmy, to w dwa tysiące drugim roku. Wcześniej była taka mundialowa i turniejowa kilkuletnia przerwa, albo nawet kilkunastoletnia przerwa. No i wiesz, ja pamiętam wtedy reprezentację w dwa tysiące drugim roku z Wałdochem, z Dudkiem, z Tomkiem Hajto. Drużynę, która miała na pewno ciekawi, ciekawy blok obronny, może z tymi ofensywnymi akcentami było troszeczkę gorzej, ale zmierzam do tego, że po dwudziestu dwóch latach od tamtego wydarzenia, od meczu z Portugalią czy z U S A, no to my w dalszym ciągu nie doczekaliśmy się jakiegoś chyba modelu szkolenia, bo przecież można było te wnioski wyciągnąć wtedy przy okazji tych turniejów i już sprawić, że jakaś młodzież się rozwinie. No tamci ludzie, co się rodzili w dniu turniejów w Korei i Japonii, mają już dzisiaj dwadzieścia dwa lata, to już nawet nie są w kadrze U dwadzieścia jeden.
Tak, my tych problemów związanych z systemem i ze szkoleniem mamy dużo, tylko paradoks polega na tym, że obecnie rozmawiamy w momencie, w którym największy kłopot mamy ze szkoleniem takich piłkarzy, których powinno szkolić podwórko, to znaczy przede wszystkim, przede wszystkim skrzydłowych, którzy wygrywają pojedynki. Takich nie mamy, dlatego Michał Probierz stawia na grę z wahadłowymi. Najbardziej wymagająca pozycja obecnie w futbolu. Po drugie, brakuje nam obrońców, którzy potrafią bronić i to jest dla mnie niesamowite, bo tak patrząc stereotypowo, z punktu widzenia historii nawet polskiej piłki, wydawać by się mogło, że to jest najprostsze do wyszkolenia. Obrońca, który ma bronić. Czyli postawić takiego twardego chama w obronie, od którego nie oczekujesz wyprowadzenia piłki, tylko takiego, który wygra główkę, który zamelduje się przeciwnikowi. A dzisiaj mamy kłopot przede wszystkim z kimś takim. To wynika w dużej mierze z tego, że szkolenie poszło trochę w takim kierunku zachodnim i dzisiaj na przykład w akademiach piłkarskich oczekuje się od środkowych obrońców przede wszystkim świetnego wyprowadzenia piłki. Często środkowymi obrońcami stają się na, się na przykład byli środkowi pomocnicy, Natomiast brakuje nam kogoś po prostu o modelu Kamila Glika. I dzisiaj patrząc na przykład na reprezentację Polski, na kłopoty, które pojawiły się podczas tego Euro, można dojść do wniosku, że to jest taki najbardziej brakujący element, ponieważ my gramy na trójkę stoperów, natomiast mamy jednego pewniaka, jeśli chodzi o tę obronę, Kubę Kiwiora, który bardziej znany jest z tego, jak piłkę wyprowadza, niż jak broni. Z drugiej strony mamy wahadłowych, którzy też są o takim zabarwieniu dużo bardziej ofensywnym niż defensywnym, czyli Przemek Frankowski, a także Nikola Zalewski. Natomiast brakuje nam kogoś takiego, kto dałby równowagę właśnie jeszcze w tej obronie i kto dałby taki spokój, że jeśli pojawi się jakiś pożar w naszym polu karnym, to to będzie pierwszy taki człowiek, który przybiegnie z gaśnicą. Przez lata kimś takim był Kamil Glik, no a później niestety polskie podwórka nikogo takiego nie wychowały, a akademię to już w ogóle.
No właśnie, to jest problem, bo być może my mamy problemy z efektem skali, bo polskich klubów, które szkolą zawodników, jest raptem kilka, takich na profesjonalnym poziomie. Jest to Legia, która też ostatnio zapłaciła karę z tego tytułu, że nie miała młodzieżowca w kadrze. Jest to oczywiście Lech, który no, jest taką wizytówką transferową, myślę, polskiej ligi. Kolejną drużyną, która gdzieś tam sobie radzi, jest Zagłębie, Cracovia, ale to jeszcze...
Te wiesz, Pogoń Szczecin też bym do tego dorzucił.
No, no tak, ale wiesz, być może to, co najlepsze, dopiero przed nami, bo te akademie też nie mają dekady historii nawet gdzieniegdzie, prawda?
To prawda, to prawda, to szkolenie na pewno, jeśli chodzi o kilka pozycji, poszło w odpowiednim kierunku, natomiast jeśli chodzi o konkretnie o tę pozycję stopera albo takiego defensywnego pomocnika, który przede wszystkim ma czytać grę i przerywać poszczególne akcje, to jest kłopot, który wynika w dużej mierze z tego, że często trenerzy w tych kategoriach młodzieżowych chcą być rozliczani z wyniku i pracują w taki sposób, żeby byli rozliczani z wyniku. A jeśli ty jako trener na przykład trzynasto- czy czternastolatków pracujesz tak, żeby być rozliczany z wyniku, to przede wszystkim kombinujesz na tym, żeby taktyka była zaawansowana, żeby grać na przykład system na system, a niekoniecznie to jest, to są tego typu treningi, które promowałyby na przykład pojedynki na boisku. Czyli niekoniecznie tobie zależy jako trenerowi na tym, żeby twoi zawodnicy indywidualnie zrobili niesamowity postęp w ciągu kilku lat, tylko na tym, żeby wygrać koniecznie trzy najbliższe mecze, plus żeby na przykład po Mazowszu czy po Małopolsce rozniosła się informacja, że trenera drużyny X w kategorii do lat czternastu yy, cechuje czy wyróżnia to, że ma jakiś tam niesamowicie zaawansowany system. A na systemy to przyjdzie czas tak naprawdę w tym późniejszym szkole, szkoleniu, w dorosłym futbolu tak naprawdę, czy w futbolu tym powiedzmy U osiemnaście, U dziewiętnaście, U dwadzieścia. I to jest też taka dyskusja, która przetoczyła się na przykład przez piłkę niemiecką. Na to zwraca uwagę na przykład Mehmet Scholl, że my do, za dużo mówimy o systemach, o ustawieniu, o przesuwaniu, o funkcjach poszczególnych piłkarzy, a trochę zatracamy się, trochę zatracamy się w takiej dyskusji, a za mało mówimy na przykład o tym, że nie szkolimy tak zwanych piłkarzy ulicznych. W niemieckim futbolu jest takie hasło jak Tutaj widzę, że ktoś nas pozdrawia. W niemieckim futbolu jest takie hasło jak Strassenkicker, czyli piłkarz uliczny.
Wiem, wiem.
To jest też takie hasło, które przysposobił sobie Lukas Podolski, ikona Górnika Zabrze. I nam trochę takich Strassenkickerów brakuje, ale brakuje nam też właśnie takich zdrowych chamów do obrony właśnie w stylu Kamila Glika. Wiesz, ja przypominam sobie nasze dzieciństwo. Ja piłkarzem nie zostałem, absolutnie nie miałem predyspozycji, ale my tłukliśmy w piłkę praktycznie cały czas pod blokiem. I tego trochę dzisiaj brakuje, no bo wiadomo, że inne jest podejście rodziców, którzy będą bali się na przykład zostawić dziecko pod blokiem. No ja to widzę nawet po sobie, że pewnie bym się bał. Mój syn ma niecałe cztery lata, ale pewnie bałbym się go zostawić pod blokiem na cały dzień. To jest jedna kwestia, a dwa, no masz coraz mniej takich podwórek po prostu, gdzie wychodzisz tłuc piłkę pod trzepakiem, a nie ma co ukrywać, nie można tego deprecjonować, że w taki sposób szkoli się też technikę. Ja mam taką teorię, nie wiem, czy to się sprawdzi, nie wiem, jak będzie wyglądała sytuacja polityczna czy geopolityczna w tej części Europy, że tak jak teraz mieliśmy w reprezentacji Polski jednego piłkarza pochodzącego z Ukrainy, który bardzo wiele zawdzięcza naszemu krajowi, czyli Tarasa Romańczuka, którego możemy traktować jako Polaka, tak nie zdziwiłbym się, gdyby za kilka lat w reprezentacji Polski było więcej ukraińskich nazwisk, co będzie wynikało z tego, że te dzieci, ja to widzę przede wszystkim po ulicach Warszawy, być może ja żyję w bańce, być może ja się mylę, ale że te dzieci po prostu spędzają więcej czasu, wiesz, na tym, żeby biegać sobie po placach zabaw, żeby spędzać czas czasami bez rodziców, co może być dobre, może być złe, wspinaniu się po drzewach, ale też takim graniu w piłkę z całkowitą swobodą. I myślę, że tak się może okazać, bo jednak, jak to często mawia klasyk, piłka rodzi się w błocie i że, piłka, że dzieci, które spędzają bardzo dużo czasu właśnie na podwórkach, na ulicy grając w piłkę, po prostu nabywają pewne umiejętności, które później im nie ulatują, a potem ewentualnie akademia może to doszkolić i doszlifować.
Co czujesz, gdy patrzysz na to, z jakim hejtem obecnie się spotyka Robert Lewandowski? Czy twoim zdaniem jest to zasłużone ze strony internautów działanie?
Ale powiedz mi, czy ty w tym momencie pytasz o sprawy sportowe czy taneczne? Bo muszę zadać, odpowiedzieć pytaniem na pytanie, dlatego że widząc, że widząc...
Tylko, tylko sport. Jak to, jak to Mateusz Borek mówi, tylko sport. Tylko sport.
Tak, tak. Mati jeszcze ma ten gest właśnie, że zawsze łapie w trakcie, w trakcie programów. Yy... Wiesz co, ja myślę, że w przypadku Roberta Lewandowskiego i ten, tę taką ogólnonarodową opinię na temat tego piłkarza, trochę trudno oddzielić te kwestie wizerunkowe od kwestii stricte sportowych i że jedno na drugie musi wpływać. Jest bardzo dużo dyskusji na temat tańców, nie ma co ukrywać, nie da się od tego odciąć.
Czyli masz wrażenie, że trochę Lewandowskiego żona skompromitowała, tak?
Nie chcę powiedzieć, że skompromitowała, ale postępowanie żony też musi mieć wpływ na wizerunek całej tej power couple, jak to się ładnie mówi. Natomiast oceniając już, już stricte sportowo, Robert Lewandowski ma za sobą, jak na swoje standardy, przeciętny rok. Przeciętny rok w wykonaniu Roberta Lewandowskiego to jest bardzo dobry rok w wykonaniu innego piłkarza.
Oglądałem wszystkie występy Lewego w barwach Barcelony i liczby się zgadzają, liczby go bronią. Tych goli trochę strzelił, natomiast widziałem bardzo wiele spotkań, w których Lewy odstawał pod względem fizycznym i pod względem technicznym. Takich spotkań, przy których naprawdę zapalała mi się lampka alarmowa. Ja regularnie o tym mówiłem na przykład na moim kanale i często spotykałem się z kolei z drugiej strony z takim odzewem ze strony kibiców, jak ty możesz go podważać, przecież strzelił gola. Natomiast napastnik w Barcelonie nie jest rozliczany tylko z goli, ale naprawdę z wielu innych rzeczy. I w przypadku Lewego w pewnym momencie nastąpiło takie sprzężenie bardzo wielu złych okoliczności, czyli były problemy zdrowotne, były problemy fizyczne, były problemy techniczne, brak porozumienia z kolegami i pojawiła się naprawdę gigantyczna krytyka w Hiszpanii. Zapytałeś mnie o, o to, jak Lewy jest odbierany pod takim kątem stricte sportowym. Gorzej jest odbierany w Barcelonie niż w Polsce. Naprawdę gorzej jest odbierany.
Jeszcze gorzej, tak?
Yy, na podstawie ostatniego sezonu uważam, że tak. Jeśli pytasz o spojrzenie mediów i kibiców, to wiele osób było zaniepokojonych poziomem, który Robert Lewandowski pokazał w ostatnim sezonie. Zdarzały się mecze bardzo dobre, na przykład pierwsze spotkanie z P S G, mecz z Atletico, ale zdarzało się sporo meczów, w których Lewy po prostu wyglądał słabo, niezależnie od tego, że na Transfermarkcie po spotkaniu zauważyłeś tę jedyneczkę przy zdobytej bramce.
Mhm. No bramkę zawsze można strzelić, dokładając gdzieś nogę albo wykonując rzut karny, ale to też...
Tak. A przy tym na przykład masz wiele sytuacji, kiedy przegrywasz pojedynek fizyczny z obrońcą. Też w przypadku piłkarzy często tak jest, że ta, że ta kwestia fizyczna wpływa na kwestię techniczną. To znaczy, jeśli ty się nie czujesz optymalnie pod względem fizycznym, to trochę siada ci pewność siebie. Jeśli siada ci pewność siebie, to podchodzisz z innym nieco nastawieniem do pojedynków, albo nawet czasami, wiesz, do przyjęcia trudnej piłki.
No ale co, zgodziłbyś się ze stwierdzeniem wielu kibiców, że Lewandowski jest hamulcowym polskiej reprezentacji?
Nie, no bez przesady, nie można tak powiedzieć, ale zdarzały się takie mecze, w których odnosiłem wrażenie, że bywał hamulcowym ataku Barcelony. Nie całej Barcelony ogólnie patrząc na cały sezon, ale ataku Barcelony, tak, no było trochę takich spotkań. Powiem Ci taką rzecz, o której jeszcze nie mówiłem przy okazji w sumie chyba żadnego z nagrań czy wywiadów, ale już minęło trochę czasu, to wydaje mi się, że nie zdradzę tutaj żadnej tajemnicy. Jakiś czas temu robiłem wywiad z Fernando Santosem, kiedy on był selekcjonerem reprezentacji i po wywiadzie chwilę tam sobie porozmawialiśmy na temat problemów reprezentacji i tak dalej. I to, co mnie uderzyło, co powiedział Santos, znaczy to nie była jakaś wiedza tajemna, to, to w sumie nie było nic szokującego, ale szokujące było to, że powiedział o tym otwartym tekstem sam selekcjoner. Tak sobie rozmawiamy, mówi, tu mam problem z tym, że ten nie gra, Kiwior nie gra, ten nie gra, ten nie gra, Lewandowski przestał być topowy, coś tam, coś tam, ja, tak mi się od razu lampka zapaliła, on to powiedział poza wywiadem, ale jeśli selekcjoner mówi, Lewandowski przestał być topowy, no to już o czymś świadczy. I to powiedział wtedy Fernando Santos. Yy, Wiadomo, można do tego trenera mieć tonę zastrzeżeń ze względu na to, jak u nas funkcjonował, ale coś takiego zauważył. No i było sporo jednak takich meczów, w których, nie oszukujmy się, Robert Lewandowski nie był topowy, ale nie...
Ale czy to powód, żeby go zastępował Buksa albo Świderski, albo Piątek?
kiedy jest, kiedy jest kontuzjowany, no to tak.
Ale w dalszym ciągu, jeśli są wszyscy zdrowi, to Lewandowski jest w dalszym ciągu numerem jeden?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, choć nie mówię tego z takim, wiesz, dwustuprocentowym przekonaniem, ponieważ jeśli Michał Probierz mówi w tym momencie o tym, że my mamy grać taki futbol proaktywny, ofensywny, nastawiony na pressing, to z tym ostatnim aspektem Robert Lewandowski moim zdaniem w tym wieku przede wszystkim może mieć trochę kłopot, żeby z tym pressingiem nadążać.
No ale pamiętasz mecze reprezentacji, gdzie Lewandowski był tym pierwszym presującym, który pełnił rolę takiego wręcz ciągłego hmm, agresora względem obrońców naszego oponenta, naszego przeciwnika. Próbował tę piłkę wydzierać czasami skutecznie. No.
Pamiętam, pamiętam, wiesz, ja w ogóle w żaden sposób nie deprecjonuję statusu Roberta Lewandowskiego w polskiej piłce, bo taki piłkarz tu się nigdy nie urodzi. Ale pamiętam też Roberta Lewandowskiego z wielu meczów Barcelony w tym sezonie, kiedy już nie był tym kierownikiem pressingu. No wiesz, czasami wieku nie, nie jesteś w stanie zakłamać i no być może po prostu nie da się tego zrobić w tym wieku.
Masz wrażenie, że Lewandowski jest zbyt przezroczysty, żeby być takim liderem, który nie tylko pociągnie szatnię, ale także tłumy kibiców?
Uważam, że Robert Lewandowski nie ma predyspozycji, żeby być kapitanem reprezentacji Polski poza gigantyczną karierą. Tak uważam, to, tak uważam zdecydowanie. Nie, że nie ma predyspozycji, żeby być przywódcą, takim naturalnym samcem alfa. Ty, ty uważasz, ale ty uważasz, nie, nie.
To komu odbieramy? Nie, wiesz co, wiesz co, powiem ci w ten sposób. Czy ja uważam, że Lewandowski...
Widziałeś ostatnią, ostatnią przemowę Lewego w szatni?
Ja zwróciłem uwagę, nie, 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 nie są to na pewno słowa zagrzewające do walki.
Czy to jest dla cie, czy to jest dla ciebie Sergio Ramos?
Natomiast potrafię sobie wyobrazić, że on umiejętnościami i swoją pozycją potrafi tak dużo nadrobić w tym zakresie, że i tak wszyscy go potem e, słuchają i biorą sobie to do, do serca, co mówi piłkarz, który, wiesz, ocierał się o totalny piedestał.
Dlatego dla mnie, dla mnie Robert Lewandowski może, y, ma predyspozycję, żeby być takim technicznym kapitanem tej reprezentacji, jako zawodnik, który zrobił w tej kadrze najwięcej.
Mieliśmy technicznego premiera, ale o technicznym kapitanie jeszcze nie słyszałem.
Jest takie hasło chyba w języku francuskim, jeśli się nie mylę. Możemy ta, pozwolić sobie na takie zapożyczenie. I Robert Lewandowski ma gigantyczne predyspozycje, żeby być bardzo ważnym, merytorycznym głosem w obrębie tej reprezentacji, żeby przekazywać instrukcje taktyczne. On widzi bardzo dużo na boisku, on ma świetne wnioski. Natomiast dla mnie to nie jest, to nie jest lider, to nie jest człowiek, który, który po prostu wchodząc do pomieszczenia ma taką aurę, że sprawia, że ludzie po prostu za nim podążają. Dla mnie takim jednym z pierwszych piłkarzy, którzy przychodzą mi do głowy właśnie jako tego typu zawodnik, jest Sergio Ramos na przykład.
Tomek Hajto.
<laughs> Nie, no słuchaj, to to różnie bywało w reprezentacji.
Ale on miał coś takiego, czego oczekiwali kibice w tamtych czasach.
Ale
Od niego, od Kazimierza Węgrzyna, czyli takie...
słuchaj, no nie no, Tomasz Hajto ma charyzmę i to wielką, to tego nie można mu zabrać, ma wiele innych jakichś tam mankamentów, ale charyzmę ma. Artur Boruc jest dla mnie gościem, który ma takie predyspozycje. Wydaje mi się, że większe predyspozycje do bycia tego typu liderem, choć jest to Artura Boruca?
Poznałeś go bezpośrednio? Tak.
Chyba z dwa, trzy razy miałem okazję z nim rozmawiać.
I
I to jest przykład człowieka, który pokazuje, że wcale nie trzeba dużo mówić, żeby tę charyzmę mieć i oddziaływać na całą szatnię i grupę, wokół której się człowiek znajduje.
wiesz co, ja mam takie wrażenie, że czasami młodzi polscy piłkarze to się nawet bali tego Artura Boruca. Była taka historia chyba z reprezentacji Polski, jak jechała winda z młodymi piłkarzami, którzy sobie tam między sobą rozmawiali, zjeżdża tam na któreś piętro, wchodzi Artur Boruc, cisza. <laughs> Więc, no ale Artur na pewno miał takie predyspozycje do bycia liderem. Tak, chodzi, wiesz co, chodzi mi o taką po prostu naturalną charyzmę. To nie jest zarzut do Roberta Lewandowskiego, to nie jest w żaden sposób...
Jacek Wiśniewski też miał taką charyzmę.
No słuchaj, jego syn Przemek Wiśniewski może zacznie grać w reprezentacji, jak poradzi sobie z, problemami, z problemami zdrowotnymi. Ma na pewno predyspozycje szybkościowe z kolei, żeby być jedną z ważniejszych postaci. Tylko wiesz co, problem tej reprezentacji polega na tym, że my dzisiaj nie mamy takiego lidera mentalnego, takiego prawdziwego przywódcy, bo zdziwi, zdziwiłeś się y, słysząc te moje słowa.
No w porządku, ale
Ja uważam, że to w żaden sposób nie jest kontrowersyjna opinia. Czy ty widzisz na przykład takiego gościa, który ma takie predyspozycje stricte przywódcze w tej reprezentacji?
wiesz co, nie jestem wewnątrz tej grupy, natomiast potrafię sobie wyobrazić, że tak jak zmienia się styl zarządzania polskimi firmami, od lat dziewięćdziesiątych wydarzyło się wiele, gdzie prezes rządził, wiesz, twardą ręką, darł się, zwalniał ludzi od ręki. Dzisiaj, gdy rozmawia się z menadżerami w korporacjach, to są ludzie, którzy funkcjonują w taki sposób właśnie jak Lewandowski, wyważeni, miarkujący słowa, dawkujący słowa, wiesz, na pewno sprawiający wrażenie takiego profesjonalizmu.
Ale tu nie, ale wiesz co, mi nie chodzi tylko o, o krzyk.
Myślę, że tutaj w tym zakresie Lewandowski wpisuje się w ten kanon.
Wiesz co? Przelew, prze, przelew, <laughs> przelewy to a propos afery premiowej. Trochę, tro, trochę, trochę, trochę jest już gorąco, naprawdę bardzo gorąco.
Zaraz pogadamy o trenerze jeszcze.
Stąd właśnie te przejęzyczenia, natomiast przemowy są jakimś tam jednym z komponentów tego bycia liderem, ale one nie są kluczowym komponentem i rzeczywiście dzisiaj piłkarz często potrzebuje pomocy merytorycznej, którą Robert Lewandowski jest w stanie dać, natomiast nie widzę w nim po prostu odpowiedniego przywódcy grupy i nie mówię tego wyłącznie na podstawie przemowy, ale też tego, jak dobiera słowa na przykład w newralgicznych momentach reprezentacji, typu afera ze Skorupskim, typu afera premiowa, typu trudne momenty, kiedy zrzucał winę na przykład na selekcjonerów, sugerował, że problem był w selekcjonerach. Pewnie był. Natomiast czasami oczekuje się też od lidera, żeby wziął na siebie po prostu nieco więcej. Ja szczerze mówiąc, patrząc na Roberta Lewandowskiego, po prostu nie dostrzegam czegoś takiego, że to jest naturalny przywódca, za którym od razu podąży tłum. Uważam, że może być kapitalnym wzorem na przykład dla młodych zawodników, wziąć młodego piłkarza na bok, wytłumaczyć mu pewne rzeczy. Źle ustawiasz stopę na przykład do przyjęcia piłki. Czasami, nie wiem, źle robisz to, źle robisz tamto. Ten kapitał, tę gigantyczną wiedzę lewego warto wykorzystać. Natomiast uważam, że poza lewym fajnie byłoby, gdybyśmy mieli jeszcze takiego naturalnego przywódcę w tej reprezentacji. To nie jest łatwe, bo dzisiaj kogoś takiego pewnie nie ma.
Zakładając, że trzeba byłoby odebrać Lewandowskiemu opaskę kapitańską, komu dałbyś opaskę?
A widzisz, ja nie widzę, widzisz, ja Nie uważam, żeby Lewandowski był idealnym kapitanem tej reprezentacji, ale nie zabierałbym mu tej opaski, bo jeśli już jakiś czas temu ustaliliśmy, że tę opaskę nosi piłkarz o największym doświadczeniu, największej liczbie meczów, to musi to być Lewy. Poza tym wyobrażasz sobie, co by się działo, gdyby zabrali mu tę opaskę. Ja nie wiem, czy ta reprezentacja...
Błaszczykowski to wytrzymał.
Yy, wytrzymał jak wytrzymał. Yy, z tego, co wynika z filmu, <laughs> który się pojawił na temat Kuby, no to mija...
No ale jeszcze kilkadziesiąt meczów zagrał.
Tak, ale popatrz, ile lat mija. Kuba tak naprawdę już dawno zszedł ze sceny, a cały czas w nim to siedzi, nie? Jak strasznie ta opaska w nim siedziała, to jest jedna kwestia. Yy, druga, w tej reprezentacji w tym momencie, pomimo tego braku takiego jednego naturalnego lidera, czy, czy nawet kilku liderów, jednak jest bardzo pozytywna atmosfera i wydaje mi się, że my nie potrzebujemy po prostu jakiejś chryi pod tytułem Robert Lewandowski traci opaskę.
A jak Lewandowski już zakończy reprezentacyjną karierę, no to prawdopodobnie nowy lider będzie wyciągnięty z grona kadrowiczów, którzy na przykład są teraz wokół Probierza zlokalizowani. Powiedz mi proszę, kto twoim zdaniem z tego młodego pokolenia ma takie umiejętności przywódcze?
Znaczy opaska przejdzie na pewno w ręce Piotra Zielińskiego ze względu na mecze w reprezentacji, co do tego to nie mam żadnych wątpliwości.
Zielińskiego. No chyba że Glik jednak wróci. Nie no, żartuję.
Nie sądzę, szczerze mówiąc. Ja go, ja go bardzo cenię jako, jako taką ikonę w polskiej piłce.
Nawiązywałem do słów Tomasza Kłosa, ale to zostawmy.
No, yy, trafi w ręce Piotra Zielińskiego, i który też nie jest naturalnym przywódcą, ale mam wrażenie, patrząc na Zielka, że jemu ta opaska pomaga, jeśli chodzi o sam wpływ na jakość gry, że on gra lepiej z tą opaską, że na boisku nie, właśnie niekoniecznie zarządzając reprezentacją, ale, ale podejmując decyzje już stricte z piłką przy nodze, po prostu wygląda lepiej. Dlatego myślę, że ta opaska po prostu naturalnie tutaj przejdzie. A kto mógłby mieć takie predyspozycje? Ja jestem ciekaw, jak rozwinie się kariera Kuby Modera, bo dla mnie to jest gość, który ma tę charyzmę, który ma wokół siebie właśnie taką aurę, z tym, że to też raczej nie jest krzykacz właśnie, tylko bardziej taki,
Ale co ludzie z tym krzyczeniem mają?
no właśnie nie, trochę taki spostrzegany lider, nie? Ale to, to już nie jest to. Ale pamiętam takie wypowiedzi na przykład z reprezentacji Polski, kiedy Moder trafił do reprezentacji na pierwsze treningi, młody chłopak, jeszcze wtedy
Powiem Ci jeszcze jedną rzecz a propos tego krzyczenia. Kazimierz Węgrzyn powiedział, że on, taki piłkarz, który też o reprezentacji się ocierał, tylko że tego już nie będziecie pamiętali.
no mój były kolega z pracy, kiedyś komentowałem z nim mecz na Piaście Gliwice, to <laughs> aż cała dziupla komentatorska chodziła, bo Kaziu tak bardzo przeżywał te mecze.
Tak? Tak, ale on mówił, krzyczałem w szatni Cracovii po to, żeby sobie pomóc. Żeby w ten sposób troszeczkę dodać sobie więcej energii, animuszu.
O, widzisz.
To nie chodziło o, o to, co wokół. Albo mu się zmieniła perspektywa po zakończeniu kariery i w ten sposób to zdiagnozował po latach. Nie? Ale myślę, że dużo w tym może być prawdy. No.
Eee, wiesz co, więc myślę, że takim liderem może stać się Kuba Moder. Zobaczymy, jak poukłada się jego kariera, jak poukłada się jego charakter, ale on trafiając na przykład do reprezentacji w tych pierwszych momentach tak wszedł bez kompleksów po prostu do tej kadry i Nie patrzył właśnie na te wielkie autorytety w reprezentacji z perspektywy takiego gościa uniżonego, że ja jestem tu słabszy, to ja będę tutaj o wszystko prosił, tylko bardziej wychodził na boisko, szczena, jestem, szczena, podaj i tak dalej, pokazywał się do gry, więc być może on, zobaczymy, jak jego kariera także się poukłada. Myślę, że on może rzeczywiście mieć właśnie takie predyspozycje, ale żeby tak puentując właśnie tę rozmowę jeszcze o opasce kapitańskiej, mi nie chodzi tutaj tylko o to, że taki samiec alfa czy przywódca musi krzyczeć. Robert Lewandowski <laughs> krzyczeć nie potrafi, jak pokazały te ostatnie filmiki, tylko jest to po prostu jeden z tych komponentów takiego wpływu na grupę i wydaje mi się, że to jest coś trudnego tak naprawdę do ocenienia, coś takiego, co dzisiaj często się określa jako aura, taka naturalna charyzma, że ktoś wchodzi do pomieszczenia i ty wiesz, że za nim idziesz. Czasami trudno jest to opisać i czy ty na przykład widzisz dzisiaj w reprezentacji polskiej takiego zawodnika, przy, których, przy którym rzeczywiście byś to powiedział?
Nie.
No ja też nie.
Chciałbym Cię zapytać o jeden z Twoich ostatnich odcinków. Wziąłeś pod obronę dziennikarza związanego ze środowiskiem Krzysztofa Stanowskiego, który w bezpośredniej konfrontacji z Czesławem Michniewiczem no, zwyciężył. Zwyciężył spokojem, bo trenerowi, selekcjonerowi zabrakło, można powiedzieć, dobrych manier w tym zakresie. Choć jestem młodszy, nie powinienem o tym absolutnie mówić, ale posługuję się komentarzami, które w internecie nawiązywały właśnie do tego konfrontacyjnego stylu bycia selekcjonera Michniewicza. Powiedz mi proszę, co skłoniło Cię do tego, żeby dać kres działaniom selekcjonera i wypowiedzieć się w tym zakresie?
Czy yy, wydaje mi się, że tego ostatecznie nie zrobiłem, bo Czesław Michniewicz będzie się wypowiadał tak, jak będzie chciał. Natomiast moim zdaniem Paweł Paczul w całej tej sytuacji zachował klasę, utrzymał pion, nie dał się sprowokować, to po pierwsze. Nagrałem ten odcinek dlatego, że nigdy wcześniej, od kiedy założyłem ten kanał, nie dostałem tylu <laughs> próśb po to, żeby nagrać właśnie taki odcinek. Nie spodziewałem się, że on się poniesie do tego stopnia, ale też yy, ja nie chciałem tylko zrobić odcinka pod tytułem Roast Michniewicza, bo uważam, że wypowiedziałem się tam naprawdę skrajnie wręcz na chłodno, aż w pewnych momentach wydaje mi się, że prosiło się o to, żeby jeszcze bardziej podostrzyć, żeby zrobić większą dramę czy coś w tym stylu. Tylko ja chciałem potraktować całą tę sytuację Paczul kontra Michniewicz jako takie case study, jak czasami zachowuje się trener, kiedy jest pod presją, mimo że paradoksalnie nie ma pracy i jak niektóre wypowiedzi mogą być odbierane. Wydaje mi się, że wielu polskich trenerów na przykładzie tej historii mogło zauważyć, co robić, czego nie robić. Na takiej zasadzie. Ja wiesz, ja mimo że tytuł być może akurat tego filmu był mocno żartobliwy i cała ta miniaturka była mocno żartobliwa, to ja potraktowałem ten temat naprawdę skrajnie na chłodno. Cała ta trójka to są moi znajomi, to znaczy Czesław, Czesław Michniewicz już nie, no bo tam wszędzie mnie powywalał, ale generalnie przez lata traktowałem go po prostu jako znajomego.
Czy już nie?
Krzysiek Stanowski jest moim znajomym i znamy się od kilkunastu lat i wydaje mi się, że mamy bardzo dobre relacje.
Sąsiadem prawie.
Tak, tak, tak. Paweł Paczul to jest gość, z którym pracowałem krótko, ale nie jest jakimś moim bliskim kolegą, ale, ale też jest znajomym, więc <laughs> Myślę, że też paradoksalnie w tej sytuacji na przykład nikt nie może mi zarzucić, stanąłeś po stronie Krzysztofa Stanowskiego, bo to twój kolega, bo to byli sami ludzie Krzysztofa Stanowskiego tak naprawdę.
Także zapraszamy serdecznie, żebyście sobie ten materiał zobaczyli na kanale.
Ale ja, ale ja to potraktowałem naprawdę wybitnie na chłodno, ten temat.
Tak, zgadzam się.
I, i to było po prostu takie case study, co się czasami dzieje w takiej sytuacji.
Ale ciekaw jestem, czy miałeś kiedykolwiek taką sytuację, że ktoś oburzony dzwoni do ciebie i mówi: Tomek, myślałem, że jesteś inny. Ja kilka razy miałem taką sytuację po wywiadzie, że ktoś wręcz nie zniósł presji związanej z publiczną dystrybucją odcinka ze swoim udziałem i, i, i w moich oczach po prostu stracił i zobaczyłem, jak bardzo y, nie rozumiemy tej rzeczywistości, jak w zupełnie innym kierunku patrzymy, bo wiesz, wysyłasz komuś materiał do akceptacji, leci i później, e, albo nawet nie wysyłasz, bo nie ma takiej prośby, przecież nie mamy takiego obowiązku.
Tak, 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 jasne. Zdarzały się takie sytuacje, że ludzie rzeczywiście mieli pretensje, to głównie yy, pamiętam, że Dalibor Stewanowicz, piłkarz, były piłkarz Śląska Wrocław, napisał mi es em es-a, spotkamy się w Sodu.
Ludzie nie biorą odpowiedzialności za swoje słowa, tylko tak chcę powiedzieć.
No, piłkarz ze Słowenii bodajże, więc mógł nie znać w stu procentach języka polskiego. Zdarzały się takie sytuacje, kiedy piłkarze rzeczywiście mieli pretensje. Z tego, co ja na przykład słyszałem, nie w ogóle.
I co, stresowało cię to? Nigdy?
Kiedyś, jak byłem pewnie młodym dziennikarzem, no to trochę na to patrzyłem, ale w tym momencie ja nie, wiesz, ja nie produkuję tych treści dla piłkarzy, ja je produkuję dla kibiców. Ja muszę być wiarygodny dla kibiców. Jeśli kibic zobaczy, że ja nagrywam te odcinki po to, żeby komuś zrobić dobrze, no to nie będzie po raz kolejny tych odcinków włączał.
A powiedz mi, czego twoim zdaniem oczekuje Czesław Michniewicz od e, dziennikarzy, których blokuje na Twitterze albo z którymi się nie zgadza gdzieś w publicznej, w publicznej debacie, że oni do niego po czasie zadzwonią i przeproszą?
Yy...
Czy
Nie, chyba nie. Wydaje mi się, że on tutaj odcina bardzo mocno pępowinę zero i, i w tym momencie już nie oczekuje niczego, a oczekiwał chyba wsparcia.
zero-jedynkowo?
Tak mi się wydaje, że oczekiwał wsparcia całej tej sytuacji z wyjaśnianiem siedmiuset jedenastu połączeń i całej tej debaty na temat stylu polskiej reprezentacji.
Wydaje ci się, że to jest totalny błąd Cezarego Kuleszy, że wziął na siebie taki bagaż wizerunkowy w postaci tych siedmiuset jedenastu telefonów?
Nie był błąd, bo dzięki temu, że go wziął, to w sumie awansowaliśmy na mundial i wyszliśmy z grupy.
No okej, ale, ale wiesz, to tylko z, pe- z tej perspektywy tak, ale...
Eee, inaczej. Inaczej. Polski Związek Piłki Nożnej kompletnie nie był przygotowany na pewną debatę, która była w stu procentach pewna, że się wydarzy.
Mhm.
I to był wielki błąd P R-owy i komunikacyjny Polskiego Związku Piłki Nożnej.
A tak między nami, wiesz, nikt nie ogląda i jak myślisz, z czym były związane te telefony? Bo wiem, że to jest temat już totalnie zgrany, ale wszyscy machnęli na to ręką, wyroku, wyroku nie ma. Jadczak już na pierwszej konkuren- konferencji usłyszał, że będzie miał problemy z prawem, więc...
I nie ma, i chyba nie ma tego procesu.
Nie, więc zastanawiam się po prostu, jak często dzwonisz do swojej żony, czy w życiu do niej zadzwoniłeś siedemset jedenaście razy na przykład?
Więc myślę, że tak. Znaczy ja często z żoną się kontaktuję właśnie przez, przez WhatsAppa. Akurat częściej właśnie niż...
Ale o czym można rozmawiać? Tak wiesz, jak już Michniewicz nie jest twoim znajomym, ja go w maluchu mieć nie będę, no to
Wiesz co, prowokujesz mnie bardzo do żeby powiedzieć to, co wiele osób sądzi.
Czyli?
Jeśli coś powiem, to prawdopodobnie skończy się to w sądzie.
No to, no to może w takim wypadku zostawimy tutaj niedomówienie.
No,
Czy, czy chcesz...
no kontaktowali się, ponieważ po prostu byli bliskimi znajomymi, znali się od wielu lat i prawdopodobnie przy okazji ważnych meczów, przed meczami czy po ważnych meczach chcieli po prostu całkowicie odciąć się od piłki i porozmawiać o tematach kompletnie z piłką niezwiązanych. Jestem o tym w stu procentach przekonany.
Okej, no dobrze. Mam wrażenie, że tutaj skrzyżowane paluszki na dłoniach dostrzegam mojego dzisiejszego gościa. Nie ciągniemy go za język, Tomaszu. Bardzo...
Słuchaj, no to jest, to jest kwestia newralgiczna. Ja mam nadzieję, że, mówiąc naprawdę zupełnie poważnie, że odbędzie się proces Czesław Michniewicz kontra Szymon Jadczak. Mam nadzieję, ja bardzo cenię Szymona, bardzo go lubię i chciałbym...
Szymon Jadczak kiedyś był moim szefem.
Ta, tak? O.
Pracowałem w T V N Turbo i ściągnął mnie i, i, i właśnie tam miałem okazję uczyć się od niego dziennikarskiego rzemiosła ponad dziesięć lat temu.
No to jest pitbull, nie ma, nie ma co ukrywać, który jak zostanie spuszczony ze smyczy, to, to być może czasami <laughs> pobiegnie za daleko, bo takie sytuacje też się zdarzały, ale ja bardzo go cenię jako dziennikarza śledczego i tak jak mówię, to chciałbym, żeby taki proces się odbył, to być może dowiedzielibyśmy się więcej też na temat, jakiej historii były te telefony.
Okej, no to w takim wypadku e, myślę, że możemy na tym poprzestać. E, ostatnie mam pytanie związane z Twoją obecną kondycją finansowo-psychiczno-społeczną, bo poprzedni wywiad był taki troszeczkę nostalgiczny w pewnym zakresie. Jakiś kolega?
Kolega, kolega.
I
Adam Szała, najbardziej uzdolniony polski trener młodego pokolenia.
może kiedyś selekcjoner, kto to wie.
Mam nadzieję.
Zbijamy piąteczkę. Do zobaczenia.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.